Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam e, pokazać, jak szybko, łatwo i przyjemnie zrobić grzałki, na które ja e, <laughs> mówię na co dzień kostki. Mam nadzieję, że to się zzoomuje. Grzałeczki będą wyglądać w ten sposób. No, także pacjentem dzisiaj, posłuchajcie, stwierdziłem, że będzie Tesla, Tesla Clapton R D A, czyli driperek. Standardowy układ e, postów pod grzałeczki, przeloty duże. Jak zrobić taki coil? Powiem Wam, że to jest żadna magia. Co nam będzie potrzebne do zrobienia, do zrobienia takiego, taki, takiego setupu? Bardzo poważne narzędzie, czyli młotek, kowadełko. W moim przypadku to jest takie, że tak powiem, customowe kowadełko wykonane przez tokarza. Wkrętarka, płaskie szczypczyki, szczypce do cięcia. Oczywiście bawełna, potem już przy układaniu setupów w parowniku, coilery, szczypce ceramiczne i co nam tak na dobrą sprawę akurat w danym momencie będzie potrzebne. Posłuchajcie tak, w moim przypadku, w moim przypadku ja zrobię grzałeczki z drutu zero przecinek trzydzieści pięć milimetra nicrotal osiemdziesiąt. Tu już mam odcięty kawałek drutu, wydaje mi się, że to jest w granicach powiedzmy sobie tam czterdziestu pięciu centymetrów plus minus. Co robimy? Pierwsza podstawowa sprawa to ten drucik sobie prostujemy. Ja tutaj sobie wykorzystam patent z dwoma szczypczykami, czyli naciągnięcie drutu, proszę bardzo. I drucik już jest prosty. Teraz składamy drut. Robimy sobie eleczkę na końcu, tak żeby nam ładnie wszedł drucik i zablokował się w, w głowicy wkrętarki. I proszę bardzo, wygląda, słuchajcie, to w ten sposób. Już zaraz Wam pokazuję. O! I mamy coś takiego, tak? Czyli wkrętareczka z pętlą, z pętlą naszego drutu. Teraz co nam będzie potrzebne? Kojlerek, ewentualnie mały śrubokręt. Naciągamy drucik do samego końca.
O, i prostujemy sobie drut tutaj już naprężony. Co teraz? Teraz, żeby nam się to ładnie równo skręciło, to posłuchajcie, końcóweczkę tego drutu, nie wiem, czy to będzie widać, zobaczcie. Ja wam zaraz pokażę. Końcóweczkę tego drutu ściskamy, ściskamy sobie, sobie razem. O! I tak jak teraz widać, poszczególne, poszczególne druty już leżą razem przy sobie. No i dobra, słuchajcie, teraz tak, tak jak widać, drucik mamy założony tutaj na pręt, który nam naciągnie całość. Druga strona jest w uchwycie wkrętarki i zaczynamy skręcać to wszystko od najniższych obrotów, patrząc, jak nam się układają zwoje na skręconym drucie, czyli robimy zwykłego, popularnego twista. Teraz tak, posłuchajcie, cały pic polega na tym, żeby zrobić ładne kostki, czyli bones coile. Nie można, nie można tego twista naszego zrobić bardzo, bardzo ciasno. On musi być tak, jak tutaj widać. O, może jeszcze go troszeczkę podciągniemy. On musi być po prostu tak, że tak powiem, lekko niedokręcony do końca. Cofniemy troszkę, żeby zmniejszyć naprężenia drutu. O właśnie. No i już. I tak to wygląda. I zwróćcie uwagę, zobaczcie, twist jest delikatnie skręcony, nie mocno, nie są ciasne te, te zwoje wszystkie. Teraz tak, wkrętarka nam już nie będzie potrzebna, czyli jej się pozbywamy. Proszę bardzo, zostaje, zostaje nasz twiścik. A może tutaj zrobimy zbliżenie, zobaczcie. Nie jest wcale mocno, mocno skręcony, czyli jeszcze raz dwa druty w delikatnym twiście. I co teraz? Teraz potrzebne nam będzie takie bardzo właśnie zaawansowane narzędzie jak kowadło i młoteczek. Dlaczego? Dlatego, że żeby doprowadzić nasz splot w tej chwili, który jest w postaci twista, do postaci kostek, trzeba go po prostu najnormalniej w świecie przekuć. Z tym, że przekuwamy go, z tym, że przekuwamy go nie, nie za mocno, praktycznie tylko do momentu takiego, żeby, żeby lekko spłaszczyć obydwa druty znajdujące się w twiście. No to co, mamy naszego twista, który jest elementem wyjściowym do naszych grzałeczek, czyli do naszych kostek. Zobaczcie.
Eee, teraz kowadełko, młotek i zabieramy się za kucie. Przekuwamy, przekuwamy całego twista na płasko i potem będziemy go już zakręcać na coilerze i na coilerze utworzą nam się te kostki. Jak, co, zaraz zobaczycie wszystko. Zobaczcie, już nam pomalutku zaczyna, zaczyna się nasza plecionka spłaszczać. Mam nadzieję, że to będzie widać. O, zobaczcie, teraz fragment już jest przekuty, jest płaski. Natomiast cała reszta jeszcze jest w formie y, twista. Ważną kwestią jest, posłuchajcie, nie napierdzielamy młotkiem ile sił. Ten młote-, ten młoteczek, mimo że jest malutki, on ma własną masą skuwać sobie druty. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli będziecie naparzać, ile, ile fabryka dała, poprzecinacie druty po prostu najnormalniej w świecie, no zaczną Wam pękać, tak? Natomiast te druciki muszą się same ładnie rozłożyć, spłaszczyć. Efekt końcowy zaraz zobaczycie. Ja wracam do kucia i za moment gotowa, przekuta, gotowy przekuty twist będziemy przetwarzać już na grzałeczki. No i okej, zobaczcie. Pamiętacie naszego poprzedniego twista? Na chwilę obecną, na chwilę obecną twist wygląda, wygląda w ten sposób. Eee, mam nadzieję, że to widać, że to się ładnie zoomowało. Eee, co teraz? Mamy gotowy materiał na, na nasze coile. No, a muszą przypominać, muszą przypominać kostki, tak? Czyli, czyli grzałki takie. Cała magia, cała magia w tym splocie, posłuchajcie, polega na tym, że teraz zawijając na coilerze te przekucia tutaj, w momencie kiedy druty się nachodzą na siebie, zaczną się załamywać i tworzyć właśnie ten efekt wizualny kostek, który dopiero widać przy powiększeniu. Do Tesli to już nam nie będzie potrzebne, to też, także to może iść na bok. Do naszej teselki, posłuchajcie, ja zrobię setupik na trzpieniu trzy milimetry. Ja myślę, że to w zupełności wystarczy. Przy tym splocie ja myślę, że po siedem wrapów będzie, będzie w miarę, w miarę sympatycznie, w miarę fajnie. Dobra, to co? Kręcimy w parownik, bawełna i zobaczycie, jak to działa.
Ważne jest, posłuchajcie teraz, że przy skręcaniu samej grzałki niestety trzeba do niej podejść tylko jeden raz, czyli nie ma tutaj poprawek, tak? Przekucia, przekucia niestety powodują to, że jakiekolwiek zawijanie, odwijanie naszej plecionki spowoduje po prostu pęknięcie samego, samych drutów. Więc e, trzeba, trzeba niestety do tego podchodzić tak, że robimy to raz i koniec. No i zobaczcie, tak wygląda w tej chwili nasza, nasza grzałeczka. E, O, mam nadzieję, że to będzie widać, że to się zoomowało ładnie. Odcinamy. Odcinamy to, co zbędne. I kręcimy następną grzałkę, też siedem wrapów. Raz. O. Proszę bardzo, jest. Odcinamy też to, co zbędne. No i proszę, zobaczcie. Cała nasza, cała nasza grzałka, i jedna, i druga w formie kosteczek już gotowa. O. Mam nadzieję, że to było widać. Grzałki są o tyle ciekawe, posłuchajcie, o tyle fajne, że pracują niesamowicie na dripperach. Są raczej agresywniejszymi grzałkami, więc w tankach, w tankach trzeba, trzeba mocno, mocno uważać, co się robi, bo grzałki, yy, grzałki raczej należą do tych cieplejszych, tak? Czyli dają, dają ciepły dym. Natomiast powiem Wam, że setupik jest mocno kopcący i co najciekawsze, że naprawdę bardzo fajnie, wbrew pozorom, oddaje smak i zapach. No raczej, raczej mocno kopcące grzałeczki. Mam nadzieję, mam nadzieję, że, że to zobaczycie zaraz na, na filmie, bo za moment sobie przetestujemy. O, grzałki, posłuchajcie, niestety ze względu na sposób wykonania, czyli to przekucie, też pamiętajcie, że raczej nie polecałbym tutaj kilkukrotne przekręcanie tych grzałek w inne miejsca, z tego względu, że powiedzmy sobie szczerze, tak, yy, samo, samo kucie tych grzałek na tyle osłabia, osłabia druty, że kilkukrotne gdzieś tam przekręcenie bądź też przegięcie powoduje to, że te druty, tak jak wcześniej wspomniałem, po prostu popękają nam.
Dobra. Yy, coile przykręcone, ja je teraz jeszcze ustawię, że tak powiem, siłowo-mechanicznie. Za moment, za moment sobie to wszystko pójdzie do myjki, do myjki ultradźwiękowej, wyczyścimy i spróbujemy, spróbujemy wrzucić bawełnę i będziemy patrzeć, jak to wszystko działa. Ok, słuchajcie, nasze grzałeczki już są po cyklu w myjce ultradźwiękowej. Setup wygląda w ten sposób. Na razie, na razie jeszcze przed, na razie jeszcze przed temperaturowym ustawieniem. Zakręcamy w zasilanie, ustawiamy, pozbywamy się wszystkich hotspotów. Bawełna i zaraz zobaczycie, jak to fizycznie pracuje. O, na razie oporność, posłuchajcie, nam wyszła zero przecinek siedemnaście ohma, czyli nie jakoś masakrycznie nisko, nie jest też, nie jest też i, nie jest też i wysoko. No zobaczymy, zobaczymy, ustawimy sobie wszystko i zobaczymy, jak to nam będzie tutaj pracować. No okej. Słuchajcie, grzałki ustawione. Mam nadzieję, że to, że to zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Rozświetlają się, rozświetlają się ładnie równo. O, zobaczcie. Nawet nam fajne kolorki wyszły. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Jak to wygląda. No a teraz bawełna. Zalewamy płynem i testujemy. No i zobaczcie, tak wygląda gotowy setup. Mam nadzieję, że to będzie widać. Z bawełną. A teraz tylko płyn i sprawdzamy. Weź pauzuj. Ok, dobra, to mamy wszystko gotowe. Zalewamy płynem. Testujemy, jak takie grzałeczki potrafią pracować. No niestety kolory nam z grzałki od razu uciekają przy zalaniu płynem. No taka magia tych kolorów, że to praktycznie wychodzi tylko i wyłącznie na zdjęciach do pierwszego, do pierwszego zalania, a później już niestety naszym kolorowym grzałkom mówimy papa.
No i dobra, myślę, że jest ok. No słuchajcie, zobaczcie. Oporność na chwilę obecną zero dwadzieścia cztery ohma już po ustawieniu. czterdzieści watów, czyli to sumarycznie daje nam napięcie trzy trzynaście wolta. Tak to pracuje spokojnie, delikatnie, bez, bez jakichś tam udziwnień. Zakładamy kapa. No i co? Grzałki, kostki, dripper, Clapton R D A od Tesli, zasilanko Maxo, czterdzieści watów, zero dwadzieścia cztery ohma. Wszystko jest naprawdę, posłuchajcie, w jak najlepszym porządku. Oddawanie smaku i zapachu, e, użytego likwidu jest naprawdę na spokojnym, dużym poziomie. Teselka pracuje, muszę Wam powiedzieć, naprawdę bardzo przyzwoicie. O, problemy, patrzę, jakieś kurde tutaj z o-ringiem. Teraz go weźmiemy sobie, włożymy z powrotem. Dobra. O, teraz już jest tak jak potrzeba. Wyskoczył o-ring i trochę to krzywo pracowało. Ustawiło się krzywo. No dobra, posłuchajcie, podjeżdżamy sobie do sześćdziesięciu watów i zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie pracować na sześćdziesięciu watach. Myślę, że zdecydowanie mocniej i agresywniej. trzy osiemdziesiąt pięć wolta. No tak jak widać, grzałki, o, nawet kolory wróciły. <laughs> Grzałki pracują, pracują, posłuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie. Oczywiście, jeżeli chcecie, jeśli chcecie troszkę agresywniejszy taki setup sobie stworzyć, musicie użyć grubszych drutów. Proponuję nie przekraczać tutaj drutów typu pięć zero, bo to już zaczynają być wtedy naprawdę masakrycznie niskie oporności. Ja myślę, że drut cztery zero, maksymalnie zero czterdzieści pięć milimetra to byłby już, że tak powiem, byłaby już górna granica, y, użytych drutów. No ja użyłem zero trzydzieści pięć z tego względu, że chciałem raczej spokojniejsze grzałki.
Ale tak jak widać, to wszystko chodzi naprawdę, naprawdę na bardzo przyzwoitym, bardzo fajnym poziomie. Także to tyle, jeśli chodzi o e, grzałki kostki. E, mam nadzieję, że, że spróbujecie coś takiego sobie zrobić. To naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie pracuje. I co? Wsio. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Na razie.